Czy nie masz nic przeciwko, żebym jakieś wybrane zdjęcia z naszej sesji opublikowała w swoim portfolio? Takie pytanie zadaję praktycznie zawsze moim klientom po sesji fotograficznej. Ciekawa jestem, jak Ty byś odpowiedział. Jakie jest Twoje zdanie w tej sprawie? Napisz w komentarzu. Ale postaw się też na parę chwil w roli osoby, która poszukuje fotografa do sesji. Być może chciałbyś zlecić fotografowi wykonanie sesji rodzinnej, noworodkowej albo reportażu ślubnego, gdzie w grę wchodzą już spore kwoty. Chyba oczywistym jest, że zanim zdecydujesz się zlecić komuś wykonanie czegoś takiego, chciałbyś poznać jego pracę, chciałbyś zobaczyć jak najwięcej zdjęć wykonanych w takich okolicznościach, o których Ty właśnie myślisz. A skąd się biorą zdjęcia w portfolio fotografa? No oczywiście są to zdjęcia z sesji, gdzie klienci wyrazili zgodę na publikację. Zobaczcie więc, jak wiele dobrego taka zgoda może uczynić. Jest, daje możliwość fotografowi, żeby pokazał swoje prace, swój styl. Daje możliwość nowym klientom ocenić, czy akurat tego fotografa chcieliby zatrudnić, czy jego styl im odpowiada. Ale często jest też źródłem satysfakcji dla samych klientów, których to zdjęcia zostały opublikowane. W ogóle bardzo często zdarza mi się, że klienci jakby w podziękowaniu, w wyrazie wdzięczności za to, że zrobiłam dobrą robotę, że podobają im się zdjęcia, zgadzają się na taką publikację. Jest to bardzo miłe. Jeśli chodzi o moje doświadczenia, to znakomita większość klientów wyraża zgodę na publikację. Rzadko, od czasu do czasu zdarzają się osoby, no, które nie chcą czegoś takiego. Staram się to zrozumieć. Tym bardziej, że dość dawno temu też miałam takie nastawienie. Miałam taką dłuższą przerwę w fotografii, pracowałam wtedy na etacie. Nie miałam konta na Facebooku, nie miałam konta na Instagramie, nie publikowałam swojego wizerunku. Jeśli już założyłam konto na, na Facebooku, to zdjęciem profilowym było zdjęcie mojego kota. Ale zmieniłam podejście do tej kwestii. Gdyby się tak naprawdę w to wszystko zagłębić, to okazuje się, że każdy z nas ma doskonałą technologię szpiegowską w kieszeni. I nie wiem, czy, czy jest większy sens aż tak skrajnie podchodzić do tej kwestii. Oczywiście każdy ma prawo zająć własne stanowisko.
Ja obecnie mam e, konta na social mediach, ale to dlatego, że służą mi one przede wszystkim do pracy, do kontaktu z klientami, do prezentowania e, swoich, swoich prac, swoich zdjęć. Nikt nie każe mi przecież publikować tam tego, co robię każdego dnia, że na przykład w poniedziałek byłam w najlepszej w Poznaniu japońskiej restauracji. No to już są osobiste decyzje, co my tam będziemy zamieszczać. Więc postanowiłam wypośrodkować swoje podejście. A jeśli chodzi o Wasze decyzje po sesji, to oczywiście uszanuję każdą. Jeśli ktoś nie wyrazi zgody na publikację, to oczywiście nic nie zrobię wbrew jego woli. Jeśli ktoś wyrazi zgodę, to będzie mi bardzo miło. Myślę, że nie jedna osoba na tym skorzysta. Może poczuje się zachęcona, żeby również sobie taką sesję zorganizować. Ale przeważnie jest też tak, że bardzo, bardzo miło jest osobom, których zdjęcia pojawiają się, czy to na mojej stronie, czy na profilu e, oficjalnym na Facebooku. Moje osobiste nastawienie jest takie, że trzeba się wspierać. Zwłaszcza teraz, w tych czasach, kiedy wiele branż ma pod górkę. Ja osobiście nie widzę nic przeciwko udzielaniu komuś zgody na publikację mojego wizerunku. Miałam parę razy takie sytuacje w ostatnim czasie. Byłam na przykład na beauty party u mojej byłej klientki, teraz już znajomej. Zgodziłam się na publikację swojego wizerunku bez makijażu, w opasce na włosach. Kolejną sytuacją to ostatnio, kiedy byłam u kolegi fryzjera, też zapytał, czy mógłby mi zrobić zdjęcie na koniec. Nie ma problemu, rób zdjęcie, publikuj, niech Ci służy. Także to, co ja dzisiaj tutaj mówię, to jest moje spojrzenie zarówno z punktu widzenia fotografa, jak i moje prywatne, jeśli chodzi o upublicznianie mojego własnego wizerunku. Bardzo dziękuję wszystkim klientom, którzy do tej pory zgodzili się na to, żebym mogła użyć ich zdjęć na swojej stronie, pokazać innym swoją pracę. Bardzo dziękuję tym, którzy w przyszłości się zgodzą. Zachęcam do przemyślenia tej kwestii. Zachęcam do podzielenia się ze mną swoją opinią, taką czy taką. Trzymajcie się. Pa!